Tomku, rozmawiałem przed chwilą z tymi dziećmi. One czekały na ciebie. Jesteś ich idolem. Oni znają twoją historię. Mają 6-7 lat. Adamek, Góral. Oni wszystko wiedzą o tobie.
Znaczy, to należy się cieszyć, no bo też kiedyś byłem młodym, też patrzyłem na starszych, co robili starsi sportowcy, czy to boks, czy jakiekolwiek sporty, czy zapasy kiedyś były bardzo, bardzo mocne. Trzeba brać wzorce od kogoś, tak? No patrzymy, dzisiaj patrzą ci młodzi na mnie, ja już jestem u schyłku końca kariery, no ale to jest bardzo ważne, żeby mieć ten punkt zaczepienia, żeby właśnie oni na tą salę chcieli przychodzić. No mój Adamek zdobył tyle, ja też mogę to zdobyć. Oczywiście wszystko jest możliwe, jeżeli tylko wierzysz i masz wielką wiarę.
No ale Adamek jest trochę guru dla nich teraz. No przecież słyszeliśmy. Siedmioletnia dziewczynka zna całą twoją historię. Ona po prostu...
No to bardzo się cieszę, no to oby tylko ta nauka nie poszła w las, żeby po prostu kontynuowała to, co robi, czy to będzie miała właśnie talent do sportu, czy do nauki robić, że można osiągnąć sukces, mimo to, że się jest, na przykład ja z Gilowic, chłopak bez ojca wychowany, bo tatuś zginął i miałem niecałe 2 latka, nie pamiętam taty. Osiągnąłem sukces, no ale to ciężko właśnie, ciężką pracą, wielką wiarą Boga i nie było łatwo, bo nie było łatwo, bo nie ma łatwo i dzisiaj też nie ma <laughs> łatwo, trzeba ciężko pracować, ale wszystko jest możliwe w życiu, jeżeli tylko wierzysz.
Tomku, co byś tym powiedział tym młodym ludziom, tym, którzy tutaj przyszli, żeby spotkać się z tobą, żeby cię zobaczyć?
Pracujcie i trenujcie ciężko, jak tylko możecie, bo bez ciężkiej pracy w sporcie nie ma sukcesu. No nie da się po prostu oszukać. No jeżeli jeszcze tym bardziej <clears throat> sport jest indywidualny, stajesz przeciwnikiem, walczysz, każdy przeciwnik trenuje. Ja robiłem tak całe życie, ciężko pracowałem, czasami potknięcia, bo jest, przetrenujesz się, jakaś choroba przyjdzie, czy i tak dalej. Ale bez ciężkiej pracy nie ma sukcesu i czy to jest sport, czy nauka, jakakolwiek dziedzina, trzeba ciężko pracować.
Tomku, skoro o ćwiczeniach, skoro o ciężkiej pracy, twoja obecność w Świeradowie w Górach Izerskich to nie Żywiec, ale podobne pasmo Gór Izerskich, prawda? Jak to oceniasz tutaj? Jak oceniasz twoje przygotowania do walki?
No jak każde przygotowania są ciężkie, no ale najważniejsze, że jestem zdrowy i że dzisiaj wiemy, jest czas, nie jest ciekawy, ludzie chorują, gdzieś tam krzypią, siąkają, też troszkę zawsze się człowiek obawia, bo gdzieś te parę dni temu też miałem katar lekki, ale wszystko jest w porządku i no cieszę się, że do Polski lecę jeszcze, kibice chcą mnie oglądać i 24 już niebawem jeszcze powojuję, a jak opatrzność pozwoli szczęśliwie odboksować w zdrowiu, no to w maju mnie znów zobaczą już na kolejnej gali, ale to Fejmu, gdzie mam kontrakt na dwie walki. Także jeszcze mnie kibice będą mogli podziwiać i z całego serca wierzę, że będzie dobrze.
Tomek, skąd pomysł na Świeradów?
Skąd ja znam?
Skąd pomysł na to, że to turniej?
A pomysł Rafał Urbanik ma tu hotel Elements, gdzie już od lat zaczęliśmy od osady Śnieżka.
Mhm.
Potem żeśmy trenowali w Blue, też jego hotel i teraz nowy hotel właśnie Elements.
Dobra, zapytam przewrotnie inaczej. Duża różnica między Żywcem a Świeradowem? Korbielów? No, podobny trochę krajobraz.
Podobne górki, no tam wyjechaliśmy tutaj, był tutaj śnieg na górę waszą. Jaka jest najwyższa?
Stóg Izerski.
Wyjechaliśmy, nie wiem dokładnie, 1000,
1080.
coś takiego, 1000 coś. Było zimno, szybko żeśmy zjechali, bo nie chciałem się zaziębić, no ale piękne widoki i jeździe po jeździe na nartach.
Wrócisz jeszcze do Świeradowa?
Jeżeli wszystko będzie dobrze, to wrócę na kolejną walkę, będę się przygotowywał znów w Polsce.
W imieniu całego klubu za dzisiejszy dzień taki skromny upominek, podziękowanie dla Tomasza Adamek. Uważnie słuchamy. Mistrza świata w boksie zawodowym, za czynny udział w cyklu Spotkania z Mistrzem. Dziękujemy za wszystko, co zrobiłeś dla promocji Polski, sportu, sztuk walk i boksu. Dla nas jesteś idolem i inspiracją. I mistrzu, bardzo dziękuję i trzymamy mocno kciuki.
Również dziękuję i dziękuję za spotkanie, za miłe przyjęcie i co? Życzę wam samych sukcesów. Abyście zdobyli więcej niż Tomasz Adamek, tego wam życzę. Bo nigdy nie byłem zazdrosny.
Bardzo, bardzo. A mistrz był kiedyś w Polsce w kolejnych latach, zapraszamy odwiedzić nasze skromne progi. Zawsze miejsce się u nas, jesteśmy gościnnym narodem i miejsce się znajdzie. Super byłoby chociaż jeden trening poprowadzić. Bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo i trzymajcie się. Do zobaczenia.